Pomnik Powstańców Warszawskich przedstawiający poległego powstańca, nad którym pochyla się orzeł i płaczące dziecko, wykonany został z betonu. Za powstańcem stoi fragment muru. Wzniesiony on został z cegieł przywiezionych z Warszawy. Monument kilka lat temu był remontowany, ale jego betonowe elementy są już w bardzo złym stanie technicznym. Miasto wnioskowało do dwóch fundacji o współfinansowanie remontu. Na stworzenie nowej postaci powstańca wykonanego z jasnego brązu potrzeba 200 tysięcy złotych. Obie fundacje odmówiły jednak pomocy, być może udzieli jej Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Wykonałam ostatnio telefon do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa, trochę spontanicznie, ale właśnie w nastroju przygotowania się do kolejnej rocznicy powstania i ten telefon spotkał się z bardzo miłym ciągiem dalszym. Mianowicie minister kultury zapowiedział, że istnieje możliwość dofinansowania tego remontu. Do tego naszego starania włączył się także poseł Piotr Müller, znany z tej aktywności w pozyskiwaniu właśnie środków na rozwój miasta, na wspieranie naszych inicjatyw. I mam nadzieję, że po piśmie, które wystosowaliśmy, po zdjęciach, które także wysłaliśmy, zdjęcie pokazujące nasz pomnik, w tej atmosferze obchodów 76. rocznicy Powstania Warszawskiego, w atmosferze tego, jak my czcimy pamięć bohaterów Powstania Warszawskiego w dalszym ciągu, że w tej atmosferze rzeczywiście znajdziemy wsparcie finansowe, a więc teraz czekam na odpowiedź. Głęboko wierzę, że będzie ona pozytywna i że będziemy mogli najszybciej, jak to jest możliwe, przystąpić do tego zrewitalizowania pomnika.
Władze miasta planują, że po zakończeniu remontu postać powstańca mogłaby trafić do lapidarium na słupskim Starym Cmentarzu lub do Stołecznego Muzeum Powstania Warszawskiego. Słupski pomnik Powstańców Warszawskich odsłonięto już 15 września 1945 roku. Monument wówczas wykonano z desek. Był to pierwszy i przez 60 lat jedyny w Polsce pomnik upamiętniający powstańców warszawskich. W formie, jaką znamy dzisiaj, istnieje od 1946 roku.